Każdy z Państwa będzie mógł zadać oczywiście pytanie.
Co z tych słów Tuska sprzed dwóch lat zostało? Przekonaliśmy się kolejny raz. Po pojawieniu się dziennikarza T V P towarzysze szefa P O niczym spuszczeni ze smyczy zaatakowali fizycznie Michała Rachonia. Reakcja Tuska? Atak na reportera.
Będę musiał wezwać za chwilę policję.
Wyraźna nerwowość i obelgi.
Pan pluje, wie pan? Proszę odejść. Proszę odejść, pan jest nieestetyczny.
A dodatkowo groźby.
Ten człowiek, podobnie jak jego mocodawcy, będzie odpowiadał karnie za to, co robi także dzisiaj.
Czy w Polsce, której pan będzie premierem, zadawanie pytań o Władimira Putina będzie karane?
Dlatego Centrum Monitoringu Wolności Prasy S D P zgłosi sprawę do prokuratury.
Jest to skandaliczne naruszenie prawa prasowego, co najmniej, czyli artykułu, który mówi o tłumieniu krytyki prasowej.
Michała Rachonia i jego bliskich zastraszać próbował także polityk, który chełpił się, że pił wódkę z Putinem, nazywany wiceurbanem Andrzej Rozenek.
A wiesz, że mamy adresy tych mieszkań?
Ale pan mnie straszy naprawdę.
Ile ci płacą? Ile ci płacą?
Jeszcze kiedyś.
Panie premierze,
a pan zaraz będzie odpowiadał, a pan zaraz będzie odpowiadał przed policją. Proszę wyprowadzić kolegę.
Ale nawet na proste pytanie o wiek emerytalny Tusk odpowiedzieć nie chce.
Czy konsultował pan
Przejść na bok.
Angelą Merkel?
Proszę przejść na bok.
Kwestię wieku emerytalnego w Polsce. Czy pan premier może odpowiedzieć na jedno pytanie?
Nie, nie może. Od tego jest studio telewizyjne.
Tyle, że Tusk mimo regularnych zaproszeń w studiu się nie zjawia.
W strefie starcia nie wystąpi także Donald Tusk, którego, uwaga, już po raz osiemdziesiąty szósty zapraszaliśmy do rozmowy.
Dlatego próbujemy na jego wiecach.
Panie przewodniczący!
Na których spotykamy się z agresją.
Ale niech mnie pani nie popycha, no naprawdę, no. To proszę mnie w ogóle nie dotykać. Proszę nie, nie, nie wgniatać w samochód. Jak pan skomentuje słowa pana Manfreda Webera?
W lustro patrzę!
Co pan robi?
Warto przypomnieć, jak wyglądała wolność mediów, kiedy rządził Tusk.
sto lat, sto lat.
W studiu T V P gromkie sto lat.
Proszę go wypuścić!
A ci, którzy ujawniali afery Tuska, musieli liczyć się z interwencją agentów A B W. To z demokracją i wolnością słowa nie miało nic wspólnego. Jak widać po latach, Tusk i jego działania nie zmieniły się. Adrian Borecki, Wiadomości.